Tak najbardziej z dzieciństwa to chyba fasolka szparagowa, którą do dzisiaj uwielbiam. I pamiętam, jak moja mama ją przygotowywała w takiej dużej misce i po prostu sobie ją jadłam i do dzisiaj po prostu tak ją jem samą. Sote jest najpyszniejsze.
Mi najbardziej się kojarzy kukurydza, ale nie taka cukrowa jak jest teraz, tylko taka mniej słodka, bardziej wytrawna, no wyjątkowa. Teraz już takiej nie można kupić.
Najbardziej z dzieciństwem mi się kojarzą pyrki, bo ja jestem z Poznania, więc pyrki, pyrki.
Myślę, że z cukinią, ale nie taką maleńką. Pamiętam, że byłam w totalnym szoku w Warszawie, że tu macie takie maleńkie cukinie. U nas w domu jadło się tylko te olbrzymie, po prostu pięciokilowe, z których trzeba było wydłubywać pestki i później robiło się pyszne leczo. Na to leczo zresztą znajdziecie przepis.
Jeżeli miałabym mieć jedno warzywo do końca życia, to byłyby to, myślę, że ziemniaczki. E, takie młode, z koperkiem. To już dwa warzywa.
Byłoby to orety, tylko jedno warzywo. Trudny <laughs> wybór. Ziemniaczki byłyby to oczywiście, <laughs> ale wiem, ziemniaki się nie liczą. A no to jak nie ziemniaki, to chyba pomidory.
Gdybym miała jedną rzecz do końca życia, to by to było pomidor i pomidorówka. W ogóle jakby, jakbym siedziała w celi śmierci, to moje ostatnie życzenie na ostatni posiłek przed śmiercią to by była pomidorówka, więc pomidor, zdecydowanie.
Wahałam się między cukinią a papryką, ale wybieram paprykę w każdej formie, zawsze. Surową do schrupania, upieczoną, obraną ze skórki, ugotowaną w sosie, w zupie, w każdej formie.
Nie no, ogórek. Najlepiej kiszony albo małosolny.
Chyba jednak pomidor.
Mm, ogórek czy pomidor? Um, pomidor.
No, pomidor, oczywiście. <laughs> Ogórek od czasu do czasu będzie fajnym dodatkiem, ale nie, pomidor.
Kazik em, z brokułem, o którym cały czas mówi, że to jest takie drzewko, mamusiu.
Moje dziecko najbardziej mi się kojarzy z cukinią, ale też z kukurydzą. Bo to było takie fajne, jakby jeszcze taki malutki, już tak potrafił obgryzać kolbę.
Mój syn Kacper kojarzy mi się z awokado, pomidorem i ogórkiem, a Karolina kojarzy mi się z papryką, marchewką i cukinią.
Trudne pytanie, ale myślę, że z marchewką. E, może powinnam powiedzieć, że ze szpinakiem, ale jednak uznaję, że to jest marchewkożerca.
Pieczarki, pomidorki, mm, kalafiora i zobaczcie sami, co jeszcze.
Ogórki kiszone, buraki, pomidory, ziemniaki, cukinia, por, groszek, papryka, marchewki i to chyba wszystko.
E, przygotowałam kukurydzę, ciecierzycę, fasolkę, e, kalafior, bób, marchewki mm, i ogórasy.
Przede wszystkim mnóstwo zieloności. Będzie szpinak, będzie natka, będą liście rzodkiewki, ale oprócz tego na pewno będzie cukinia, buraczek, no i oczywiście kalafior.